Zanim zaśpiewamy tą ostatnią pieśń, muszę się odnieść do tego, co usłyszeliśmy tutaj. Chciałam się z wami podzielić taką częścią z mojego życia. Był taki okres, kiedy byłam takim Naamanem. Zanim nawróciłam się do Pana Jezusa Chrystusa, żyłam w takim poczuciu winy, w takim poczuciu krzywdy, które wyrządziło w moim życiu alkohol. Alkohol, który się pojawiał w moim domu rodzinnym. Generalnie przez bardzo, bardzo wiele lat miałam takie przekonanie, że tym alkoholizmem krzywdzili mnie najbardziej ci, których kochałam, którym pragnęłam ufać. I, i ponieważ to nie ustawało w moim życiu i za dziecka, później jeszcze też moje, moje małżeństwo może było wolne od alkoholu, natomiast nie było wolne od przemocy. Było bardzo dużo przemocy słownej, agresji i, i też gdzieś tak jakby to piętno cały czas towarzyszyło mi w życiu i to poczucie krzywdy powodowało, że miałam bardzo zatwardziałe serce, powodowało, że moim trądem było nieprzebaczenie. Po prostu stałam w miejscu takiego przekonania, że takich krzywd się nie wybacza, że to jest, że ja tak zostałam zraniona, że w porządku, Boże, ty tam powybaczaj im wszystkim, ale nie, ja tam, nie, nie, takich rzeczy to się nie wybacza. Oni muszą odpokutować, oni muszą w jakiś sposób, nie wiem, zadośćuczynić, oni coś muszą zrobić w końcu. Tyle, tyle lat mnie krzywdzono, to w końcu niech ktoś się y, poczuje i, i niech mi zrekompensuje te straty. I wiecie, tak tydzień po tygodniu moje serce zaczęło gorzknieć, zaczął się pojawiać taki lód. Pragnęłam z jednej strony życia według takich zasad Królestwa Bożego, doświadczania Jego obietnic, ale to był czas, kiedy ja nie byłam gotowa wybaczyć. Bardzo dużo wtedy słyszałam o tym, o Bożej miłości, o tym, jak Bóg jest cudowny, jak Bóg nas kocha, jak Bóg pragnie, abyśmy my kochali innych. I zawsze mówiłam, Boże, w porządku, okej, no ja nie zasłużyłam na Twoją miłość, no co chciałeś, to mnie ukochałeś, ale ja mam kochać ich? Takich, takich trudnych, takich przykrych, takich dotykających mnie ciągle, takich raniących mnie ciągle. Boże, jak? Nie, to jest niewykonalne. Mówię, nie, po takich, po takich krzywdach to, to jest niewykonalne. Może gdybym miała takie szczęśliwe dzieciństwo, może gdybym miała taki, taki fantastyczny okres małżeństwa, może gdyby mi się w pracy miała dużo przyjaciół, to by mi się wszystko tak poukładało w życiu, a nie tak ciągle pod górkę i pod górkę, no to może wtedy faktycznie byłabym w stanie kochać. Wiecie co? I modliłam się, Panie, zmień serce tego człowieka. Panie, spraw, aby moja mama to w końcu zrobiła to czy tamto. Panie, weź się w końcu, potrząśnij tym moim tatą, niech on wreszcie przestanie prowadzić taki tryb życia i niech w końcu zobaczy, że ma córkę, którą trzeba kochać. To znaczy gniew wtedy. Wiecie, byłam gorsza od tego Naamana, bo ja nie byłam w stanie się ukorzyć. Oczekiwałam cały czas, że mój dobry Bóg, do którego ja się nawróciłam, przyjdzie i zmieni moje życie w taki sposób, że postawi mi sztab cudownych, odmienionych ludzi, fantastycznych, przemiłych dla mnie, yy, którzy będą, będą yy, zadośćuczyniać te wszystkie lata krzywd wyrządzonych mi.
Mm.
I się nic nie działo. I mówiłam, Boże, to jest jakaś bójda, no o co tu chodzi? Jak to w pewnym momencie po prostu usłyszałam. A ty mnie kochasz? Mówię, no, no tak, no zdecydowałam, zrozumiałam, dlaczego ty mnie ukochałeś, że umarłeś za mnie, no to tak, kocham ciebie. A czy wiesz, że nie możesz mnie kochać, dopóki nie pokochasz ich wszystkich? I wiecie co, to był dla mnie jak kubeł zimnej wody. Ja zrozumiałam, że Bóg chce zmieniać moje życie, ale w zupełnie inny sposób niż ja miałam tego wyobrażenie. Przychodził do mnie przez swoje słowo nocami. Naprawdę, budził mnie Duch Święty o drugiej w nocy z takim przekonaniem, że mam otworzyć Słowo Boże i to się odbywało kosztem mojego snu. I przekonywał mnie dzień po dniu, przekonywał mnie, że On chce zmienić moje serce. Że On chce uczynić moje serce przebaczającym, wrażliwym, troskliwym. I nie czekać, aż się ci ludzie zmienią, aby byli godni tego, abym ja mogła się o nich troszczyć, abym ja mogła im wybaczać, abym ja mogła być dla nich dobra. Tylko teraz właśnie w tym momencie, kiedy oni nie potrafią tego robić. Nie potrafią zaspokoić tej mojej potrzeby, tych moich oczekiwań. I tak się stało. Bóg zmieniał moje serce. Zmieniał mnie. Ja pamiętam, że złożyłam mu taką obietnicę, że jeżeli On zabierze ten, tą gorycz z mojego serca, jeżeli uczyni moje serce radosnym, tak jak psalmy mówią, tak jak psalmiści, yy, zwłaszcza Dawidowe psalmy, są pełne radości, pełne są takiego po prostu spontanu, takiej, takiej, takiej swobody. Ja chciałam tak żyć, chciałam mieć taką duszę, chciałam po prostu, żeby, żeby, żebym była taka wolna, zaznawać tej wolności. Ale nie mogłam zaznawać tej wolności, bo miałam nieprzebaczenie. Moim trądem było nieprzebaczenie. Przekonanie o tym, że ja nie przebaczę, bo takich krzywd się nie przebacza. I Bóg tak jak tego Naamana tam siedem razy zanurzał, tak mnie przez siedem miesięcy.
Tak właśnie prowadził, taką drogą oczyszczania i taką drogą przemiany mojego serca. I jakby było tego mało, to jeszcze posłał mnie do pracy, do trudnego środowiska, do środowiska ludzi wykluczonych społecznie, patologicznych, bardzo trudnych, bardzo nieprzyjemnych, nieprzyjaznych. I tam też szlifował mnie w tym, abym nie oddawała pięknym za, za nadobne, abym po prostu wbrew tym przykrym słowom, wbrew tym zachowaniom niewłaściwym umiała odpowiadać miłością. I tak mnie prowadzi dziesiąty rok i jestem mu wdzięczna.
Alleluja.
Także kochani, przebaczenie jest bardzo ważne, bo przebaczenie jest takim dzisiejszym trądem, jest takim, takim trądem dwudziestego pierwszego wieku, a jest tak mocno skrywane w naszych sercach, jest tak niewidoczne dla innych, że może nas zżerać, może nas niszczyć, może, możemy gnić od tego nieprzebaczenia a, i nie móc doświadczać Bożej miłości, nie móc udzielać Bożej miłości innym.
No.
Możemy być martwi duchowo, właśnie tylko dlatego, że nie umiemy przebaczyć. Dlatego zachęcam do refleksji na ten temat.
Mhm. Dziękujemy.